Dzień dobry. Nie ukrywam, że dzisiejszy odcinek jest poniekąd reakcją na Wasze pytania w Q&A, bo zauważyłem, że pojawiło się mnóstwo tego typu kwestii, typu gdzie powinien trafić Isco, gdzie powinien trafić Ceballos, gdzie powinien trafić taki zawodnik, taki, taki. I to nie tylko chodzi o Q&A, ale także o pytania, które bardzo często dostaję, czy to na prywatnym Twitterze, czy na prywatnym Instagramie. Często staram się odpowiadać, na przykład nagrywać audio wielu osobom, natomiast uznałem, że warto to w takim razie zebrać do kupy i nagrać jeden taki temat zbiorczy pod tytułem Czyszczenie Realu Madryt, a także FC Barcelony, bo było tu sporo odcinków o Christensenie, o Kessie, o Rüdigerze, o Tchouaménim, ale warto też skupić się na piłkarzach, którzy właśnie opuszczają Królewskich, a także Barsę i myślę, że możemy pojechać po kolei właśnie po tych nazwiskach. Numer 1, jeśli chodzi o Real Madryt, czyli taka kwestia, która szybko została załatwiona, Luka Jović, piłkarz, który kosztował 63 miliony euro i który w Realu Madryt w 51 meczach strzelił 3 gole, odchodzi za darmo, ale Real ma 50% praw do tego serbskiego napastnika. Tak dla porównania, w Eintrachcie Frankfurt Luka Jović strzelił 40 goli w 93 meczach. To już są takie liczby naprawdę predestynujące go do dobrego grania. Natomiast w momencie, kiedy Luka Jović przechodził z Eintrachtu do Realu Madryt, a pamiętam dokładnie ten okres, bo akurat wtedy byłem na wakacjach w Barcelonie i często w tych katalońskich mediach, ale nie tylko, pojawiały się takie artykuły. Luka Jović, Krzysztof Piątek, Luka Jović, Krzysztof Piątek praktycznie cały czas, albo jeden, albo drugi. To jeszcze nie były czasy Darwina Nuneza, natomiast i Luka Jović, i Krzysztof Piątek to były te dwie najgorętsze dziewiątki. No i ostatecznie okazało się, że ani jeden, ani drugi wielkiej kariery nie zrobił. Natomiast jeżeli chodzi o Lukę Jovicza, ja miałem jedną taką zagwozdkę w momencie, kiedy on trafiał do Realu Madryt, czyli na przykład te słowa samego Jovicza po okresie spędzonym u Niko Kowacza, że on tam bodajże w ciągu kilku dni, w ciągu tygodnia, bez znaczenia, musiał przebiec więcej niż przez cały czas, który spędził w Benfice. Często mówiło się o tym, że to nie jest najbardziej profesjonalny gość i tak dalej, i tak dalej. I to był główny znak zapytania w kontekście Luki Jovicza. Nawet nie tyle, czy on się sprawdzi piłkarsko, nie sprawdził się kompletnie, ale czy sprawdzi się mentalnie? Nie sprawdził się kompletnie razy dwa. Bo patrząc na Lukę Jovicza, no dzisiaj ta kwota to jest jakiś absurd tak naprawdę i sam fakt, że Real oddaje go za bezcen, o czymś świadczy. Natomiast jeśli chodzi o Lukę Jovicza, ten gość ma strasznie nieserbski charakter, tak bym to powiedział. Ja nie lubię stereotypów, natomiast wiecie do czego piję. Często mówi się o tym, że jeśli chcesz zasiać taki pozytywny ferment w zespole, no to warto wprowadzić właśnie paru piłkarzy z Bałkanów, ale takich z charakterem, typu wiecie, Mario Mandżukić i tak dalej. A tu się okazało, że przyszedł tak naprawdę najbardziej apatyczny piłkarz, jaki przewinął się przez ten Real Madryt w ogóle chyba jakiego kiedykolwiek widziałem. Zdarzały się jakieś pojedyncze momenty Luce Joviczowi, mecz z Realem Sociedad, ale to naprawdę były takie mega pojedyncze momenty. W W zasadzie, słuchajcie, tu nie ma z czego zrobić kompilacji. I ta pasywność w grze, taka apatyczność, taki brak chęci, który bił z twarzy tego zawodnika, już abstrahując od jakichś wszelkich kontuzji w różnych dziwnych okolicznościach i tak dalej, to to, jak Luka Jović prezentował się na boisku, to naprawdę wyglądało tak, jakby chłop tam wychodził za karę, na zasadzie nie, no co ja tu robię, znowu muszę grać. I pod tym względem jestem najbardziej rozczarowany Luką Jovicem, bo on nie może być złym piłkarzem. Zły piłkarz nie byłby w stanie strzelić tylu goli w barwach Eintrachtu, nie uchodziłby kiedyś za wonderkida serbskiego futbolu, nie uchodziłby za perełkę nawet w tej Benfice, czy jeszcze wcześniej, kiedy porównywano go do Radamela Falcao, kiedy jeszcze występował w Belgradzie. O złego piłkarza nie biłyby się właśnie Barca z Realem Madryt. No ale czasami tak się właśnie później te koleje losu układają, że z dzisiejszej perspektywy może to brzmieć absurdalnie, że na przykład Real Madryt interesował się Krzysztofem Piątkiem, ale tak samo interesował się Luką Jovicem i tego Lukę Jovicza wręcz kupił i dzisiaj ten Luka Jović przychodzi za Krzysztofa Piątka, więc te drogi się krzyżują. Natomiast ta historia Luki Jovicza to jest po prostu jakiś jeden wielki, absolutny dramat. I piłkarzem, który w podobny sposób rozczarował mnie w Realu Madryt w ostatnich latach, był Mariano Diaz. I tutaj na początku możemy sobie rzucić okiem na te proste statystyki. Głęboko wchodził nie będę. Sezon 21-22, 1 gol. 20-21, 1 gol. 19-20, 1 gol. 18-19, 4 gole. I teraz ktoś pewnie sobie zada pytanie, po co ten Real Madryt go ściągał z powrotem? Ściągał go z powrotem dlatego, że w sezonie 17-18 w barwach Olympiku Lyon, czyli nie jakiegoś podzespołu, Mariano Diaz w ligę potrafił strzelić 18 goli. I to był taki moment, po którym wydaje się, że historia kilku klubów mogłaby się inaczej poukładać. Pamiętam, nawet pytałem Marcelo, który wtedy występował w Olympiku Lyon, w wywiadzie poprosiłem go o określenie wielu piłkarzy jednym słowem. No i tam mówił, że Memphis Depay, Lew, Tanguy Ndombele, Ouzadu, czyli taki bezczelny w pozytywny sposób, Mariano Diaz, goleador. Patrzymy na te liczby, no to nie jest goleadorem, no nie ma prawa być. Natomiast jeśli chodzi o Mariano Diaza, właśnie weźmy pod uwagę ten kontekst, kiedy on trafiał do Realu Madryt, bo to był taki moment, kiedy on dogadywał się z Sevillą, kiedy on miał trafić do Sewilli, czyli powiedzmy klubu z podobnej półki co Olympique Lyon, troszkę mimo wszystko wyższej, no bo Sevilla sięga po europejskie puchary, gra w Lidze Mistrzów, a Olympique Lyon już niekoniecznie, ale wiecie, co mam na myśli. Nie jest to ten najwyższy level, ale to też nie jest jakiś bardzo niski poziom. No i w tym momencie, kiedy Sevilla dogadywała się z Mariano Diazem, Real Madryt wykorzystał możliwość wepchnięcia się przed szereg i po prostu sprzątnął Sewilli Mariano Diaza sprzed nosa. Ja uważam, że gdyby Mariano Diaz trafił do Sewilli, to dzisiaj uchodziłby za naprawdę solidnego napastnika, takiego, który strzela po kilkanaście goli być może na sezon. Natomiast po powrocie do Realu Madryt Mariano Diaz zadowolił się samym pobytem po prostu w Realu. Sam fakt, że zakłada tę koszulkę, że ma kontrakt, po prostu go zadowalał. I często mówiło się o tym, że Interesuje się Getafe, Rayo Vallecano, natomiast to wiązałoby się z bardzo dużą redukcją zarobków, na co Mariano Diaz oczywiście przystać nie chciał. Piłkarz rzecz jasna ma do tego prawo, natomiast patrząc też na Mariano Diaza, no, charakter charakterem, natomiast na samym boisku czasami mi brakowało właśnie tej mentalności, którą Mariano pokazywał w trakcie tego swojego pierwszego pobytu w dorosłym zespole Realu Madryt, no bo on w przeciwieństwie do tego Luki Jowicza z ostatnich lat często był po prostu takim dzikiem, takim gościem, który idzie do pressingu, który startuje do obrońcy, który utrudnia życie bramkarzowi, a teraz kiedy już Mariano dostawał jakieś pojedyncze szanse, to on wiedział, że nic z tego nie będzie tak naprawdę i też się z tym pogodził. Ja myślę, że to są takie sytuacje naprawdę niewybaczalne, no bo można wybaczyć piłkarzowi, że się nie sprawdzi, że coś mu nie poszło, że okazał się za słaby piłkarsko, że zjadła go presja. Natomiast jeżeli napastnicy tak skrajnie giną, uciekają od gry, właśnie jak Mariano Diaz czy Luka Jović, to naprawdę można mieć potężne zastrzeżenia właśnie do ich charakteru. No i cóż, no i już na stare lata, po 30 Mariano Diaz za rok prawdopodobnie, a może jeszcze teraz, no zobaczymy, ale za rok, no bo wtedy wygasa mu kontrakt, opuści Real Madryt, no i cóż mu pozostanie? Będzie mógł wykorzystywać fakt, że przez lata był piłkarzem Realu Madryt, kasować w egzotyce, może pójdzie drogą Hesse i trafi do Turcji, bo Hesse wylądował w tym momencie w Ankarze. Natomiast no, stać było tego piłkarza na zdecydowanie, zdecydowanie więcej. I dzisiaj tak naprawdę patrząc po Mariano i po Luce Joviczu widać, jak strasznie ciężkim procesem jest selekcja rezerwowego napastnika, jak bardzo to jest trudne, żeby trafić z odpowiednim charakterem przede wszystkim, z odpowiednimi umiejętnościami, dlatego też szuka się w przypadku Bayernu takich ludzi jak Sandro Wagner, jak Choupo-Moting. Być może trzeba tych piłkarzy przekonać tym, że gdzieś, nie wiem, pochodzą z Madrytu, że rodzina tam mieszka i tak dalej, i tak dalej. No ale Mariano przecież też był piłkarzem rezerw Realu Madryt i też tam się wychowywał, więc tutaj to też się nie sprawdziło. Natomiast dzisiaj wydaje mi się, że takim optymalnym rozwiązaniem, jeśli chodzi o następcę Karima Benzemy, mógłby być przynajmniej na moment Borja Mayoral. To też nie jest goleador, absolutnie nie. Natomiast jeżeli chodzi o takie, gdybyśmy mieli sobie stworzyć taką miniaturkę Karima Benzemy, czyli piłkarza, który gra w podobnym stylu, oczywiście bardzo mu daleko klasą do Karima Benzemy, nigdy takiej klasy nie osiągnie. Natomiast piłkarza, który swoimi ruchami na boisku, takim wychodzeniem na przykład na pozycję numer 10, do skrzydeł, do rozgrywania i tak dalej, przypomina, ale czasami też pokazuje naprawdę przebłyski wielkiego talentu. Kiedyś ktoś powiedział, że Borja Mayoral był największym talentem Akademii Realu Madryt w ostatnich kilkunastu latach i rzeczywiście w piłce młodzieżowej ten piłkarz funkcjonował na super poziomie, później trafił do Bundesligi, on pewnie sądził, że pójdzie drogą Daniego Carvajala, który stał się gwiazdą Bayeru Leverkusen, natomiast Borja Mayoral w Wolfsburgu trafił na Mario Gomeza, nie miał szans wygrać tej rywalizacji, no i później ta kariera tak była taka, powiedzmy, mocno chybotliwa, lepsze, słabsze momenty w Levante. W Romie powiedziałbym, że poszło mu już naprawdę Nieźle, no i ostatnio 6 goli w 18 meczach ligowych w Getafe. Nie ma szału, natomiast wydaje mi się, że taki Borja Mayoral mimo wszystko ma lepszy charakter niż Mariano Diaz i Luka Jovic i starałby się lepiej wykorzystywać te momenty, kiedy Karima Benzemy zabraknie, a uważam, że będzie tam potrzebny po prostu napastnik, ponieważ ostatni sezon pokazał, i tu możemy przejść za chwilkę do kolejnych nazwisk, kiedy Carlo Ancelotti przy kontuzjach Karima Benzemy organizował sobie taki casting i testował różnych piłkarzy na dziewiątce czy fałszywej dziewiątce, to w moim odczuciu wtedy najlepiej wypadł z Villarrealem Gareth Bale, ale to też był występ naprawdę daleki od ideału i ani Marco Asensio tego na siebie nie wziął, ani inni piłkarze, więc dobrze byłoby, żeby to mimo wszystko była naturalna dziewiątka i Borja Mayoral kimś takim bez dwóch zdań jest. No i co, cóż, no i zostaje nam teraz ten biedny Gareth Bale, którego łączono już chyba praktycznie z każdym poziomem rozgrywkowym. W pewnym momencie nawet doszło do takiej mini przepychanki w mediach, kiedy prezes Getafe pochwalił się, że kontaktował się z agentami Garetha Bale'a, później otoczenie Garetha Bale'a to wszystko zdementowało na zasadzie nie, no to jest wstyd, że łączy się Garetha Bale'a z Getafe. Oczywiście takie słowa nie padły, natomiast mniej więcej taki był przekaz. Ale z drugiej strony, tak patrząc na kariery takich ludzi właśnie jak Marcelo, jak Gareth Bale, zawodników, którzy kierują się na przykład tym, że chcą zagrać na Mistrzostwach Świata, zwłaszcza w przypadku Garetha Bale'a, to takie trafienie do Getafe czy Rayo Vallecano, patrz przykład Radamela Falcao, który też trafił na Vallecas po to, żeby utrzymywać się w reprezentacji, żeby też pojechać na mundial, żeby przygotować się do tego mundialu, to nie byłby taki głupi ruch, no bo to Getafe i Rayo Vallecano też nie zapłaci piłkarzowi 200 tysięcy euro rocznie i mimo wszystko grasz na wysokim poziomie, grasz co tydzień, a nie co 3 dni, więc to ryzyko kontuzji nie jest tak wielkie. Oczywiście, gdyby taki Marcelo czy właśnie Gareth Bale trafili do tego typu klubów, no to byłoby gigantyczne wydarzenie, nieporównywalne nawet do przyjścia Radamela Falcao, który tam bił rekordy, jeśli chodzi o wyświetlenia w kontekście Rayo Vallecano. Natomiast Marcelo, który wciąż pozostaje bez klubu, wydaje mi się, że jest piłkarzem, który powinien zerkać właśnie na tego typu kluby. Getafe czy Rayo Vallecano. Marcelo profilem do Getafe nie pasuje skrajnie. Do Rayo Vallecano już prędzej, natomiast ja zawsze zakładałem, tak patrząc na karierę Marcelo, na to, jak ten piłkarz się rozwijał, jakie dzisiaj ma braki, zwłaszcza jeśli chodzi o grę w defensywie, o intensywność, o powroty, że Marcelo tak naprawdę, gdyby na koniec kariery trafił do jakiejś ligi egzotycznej, to zostałby przestawiony na dyszkę albo na pozycję środkowego pomocnika, ale takiego zwolnionego z obowiązków defensywnych, takiego piłkarza, na którym trzeba byłoby oprzeć grę. Natomiast moim zdaniem cały czas jest miejsce na tym najwyższym poziomie. Najwyższym poziomie mówię top 5 lig europejskich, absolutnie dla Marcelo. Może na pozycji skrzydłowego, może na pozycji ofensywnego pomocnika, pewnie nie na lewej obronie, chyba że naprawdę byłby to jakiś totalny ewenement na zasadzie lewy obrońca, który kompletnie nie musi bronić, dajemy mu swobodę i tak dalej, i tak dalej. Jeśli chodzi o Garetha Bale'a, to on pewnie gdyby mógł, to najchętniej grałby jedynie w piłce reprezentacyjnej. Natomiast jest jeszcze dwóch takich piłkarzy, trzech w zasadzie w Realu Madryt, którzy Real opuścili albo mogą opuścić i na których w moim odczuciu grę trzeba oprzeć, żeby oni dobrze zafunkcjonowali. Isco, Ceballos i Asensio, czyli trzy wielkie nadzieje hiszpańskiej piłki. Isco wiadomo, łączony z Sevillą, także z Betisem, Ceballos łączony z Betisem, no i Marco Asensio łączony z połową klubów w Europie. Kontrakt Marco Asensio wygasa za rok. Dani Ceballos pod koniec tego sezonu pokazał, że stać go naprawdę na super granie, przebłyski wielkiego talentu i fajnie byłoby, gdyby Dani Ceballos faktycznie teraz, rocznik 96, trafił do takiego klubu, gdzie wszystko oparłoby się na nim, gdzie byłby takim liderem projektu, faktycznie zawodnikiem, na którym jest zawieszona cała ta gra ofensywna, a to jest taki piłkarz, który lubi być pod grą, lubi dużo kontaktów z piłką, też pracuje w odbiorze, naprawdę to do kampista, tak się określa tego typu zawodników i Dani Ceballos zawsze mi się podobał w piłce hiszpańskiej, może bardziej niż w Arsenalu i tak szczerze mówiąc, patrząc na profil tego piłkarza, ja troszkę obawiałbym się, gdyby on trafił do Realu Betis, czy nie doszłoby tam do takiego deptania sobie po piętach wzajemnego z Nabilem Fekirem czy z Sergio Canalesem, z tego typu piłkarzami. Czy nie okazałoby się wtedy, że tam jest zbyt wielu mimo wszystko artystów, zbyt wielu do grania na pianinie i to często właśnie w podobny sposób, no bo Dani Ceballos chciałby tę grę monopolizować, co nie wiem, czy byłoby w smak Canalesowi i Fekirowi, natomiast wygląda na to, że faktycznie wszystkie drogi Ceballosa prowadzą do Betisu, co w moim odczuciu też troszkę zabiera szansę Isco na ewentualne przejście do Betisu, no bo i taki temat ze względu na Manuela Pellegriniego się pojawił, a wiadomo, Pellegrini, Isco, Malaga. Natomiast jeżeli chodzi o obu tych piłkarzy, to nie zdziwiłbym się, gdyby Ceballos trafił do takiego klubu właśnie Liga Europy w lidze hiszpańskiej, czyli właśnie półka Betisu powiedzmy. Gdyby Isco postawił już teraz na egzotykę, bo do intensywnego futbolu on się nie nadaje i trzeba byłoby po prostu tworzyć projekt wokół tego Isco, czyli tego piłkarza, odciążyć od pressingu, dać mu rozgrywać i liczyć, że będzie w dobrej formie, co oczywiście nie jest powiedziane, że tak będzie. Natomiast jeżeli chodzi o Marco Asensio, to jest podobny kazus, bo tak naprawdę w momencie, kiedy Marco Asensio opuści Real Madryt, a może to być teraz, może to być za rok, Marco Asensio, który rozegrał dobry sezon, bo on strzelił 10 goli, co oznacza najlepszy sezon ligowy w jego karierze, jeśli chodzi o liczbę bramek, natomiast tu jest też cały czas problem z tym pressingiem, z tą intensywnością, z tą fizycznością i tak dalej, i tak dalej, więc nie każdemu trenerowi to będzie odpowiadało, że miałby takiego piłkarza, który notuje średnio 10 skoków pressingowych właśnie na 90 minut, czyli naprawdę przeciętny wynik. Jeśli Marco Asensio zmieni klub w tym oknie, na pewno, jako że to jest mój ulubieniec, pojawi się oddzielny odcinek. Natomiast już teraz mówię, że może być ciężko tego typu właśnie artystom, magikom, piłkarzom, którzy najlepiej czują się wtedy, kiedy mają piłkę przy nodze, ale kiedy tę piłkę tracą, no to No to wtedy pojawiają się problemy. Takim ludziom w piłce po prostu będzie coraz trudniej. Jak ja na przykład dzisiaj patrzę na Marco Asensio i na profil tego piłkarza i sobie myślę o zainteresowaniu Arsenalu, no bo gdzieś takie plotki pewnie też latały. No i widzę takiego gościa jak Martin Odegaard, czy nawet Fabio Vieira, to mam takie wrażenie, że i Norweg, i Portugalczyk po prostu, mimo że umiejętności stricte techniczne mogą mieć podobne, albo Marco Asensio może mieć wyższe, no to jeśli chodzi o pracę na boisku, to pewnie nie będzie porównania. Dlatego może trzeba poszukać miejsca w innej lidze, może trzeba poszukać jakiegoś takiego projektu, który oparłby grę na tego typu zawodniku. Natomiast problemem Marco Asensio pewnie będzie też duże mniemanie o sobie, ponieważ nie sądzę, gdyby hipotetycznie zdarzyła się taka sytuacja. Puka do jego agenta Real Sociedad. To się nie zdarzy, bo Real Sociedad kupił Bryce'a Mendesa, czyli piłkarza grającego do pewnego stopnia w podobny sposób do Marco Asensio i mówi: dobra, Marco, przyjdź do nas, będziemy grali w Lidze Europy. Marco Asensio, mówiąc brzydko, nie splami się grą w tak słabym klubie, ponieważ Marco Asensio wychodzi z założenia, że nadaje się do większego grania. Takie przynajmniej ja odnoszę wrażenie, mimo że dla jego kariery i dla rozwoju pewnie takie przejście do Realu Sociedad byłoby całkiem naturalne. Jest jeszcze tutaj zresztą kazus Takefusy Kubo, czyli piłkarza, którym też Real Sociedad interesuje się od lat i któremu ostatnio po prostu się nie wiedzie, ani w Majorce, ani w Getafe, ani w Villarrealu, tylko ten pierwszy pobyt właśnie na Balearach w wykonaniu Take Kubo był udany, ale to jest zdecydowanie za mało. Oczywiście rocznik 2001, czyli takiego piłkarza skreślać absolutnie nie możemy, natomiast no, trzeba już powolutku ruszyć i sam jestem ciekaw, gdzie cała ta grupa kreatorów z Realu Madryt, czyli Isco, Ceballos, Asensio i właśnie Take Kubo wylądują. Jeśli chodzi o Take Kubo, to myślę, że nawet poziom Ligi Europy w tym momencie mógłby być za wysoki, chyba że dojdzie do jakiejś eksplozji formy Japończyka, no bo tego wykluczyć nie można, natomiast on na pewno nie zrobił tyle w swoich poprzednich klubach, żeby móc liczyć na to, że na przykład zgłosi się po niego teraz Real Betis. I kto nam jeszcze został, jeśli chodzi o Real Madryt? Dwóch piłkarzy, którzy wcale nie muszą z tym Realem się żegnać, natomiast ja bym chciał, żeby jeden się pożegnał, czyli Andriy Łunin, ukraiński młody bramkarz, który pod koniec sezonu pokazał, że jest wielce utalentowany i chciałbym zobaczyć go w takim regularnym graniu po prostu co weekend. Pojawiły się też informacje o tym, że na przykład Espanyol interesuje się Jesusem Vallejo, czyli piłkarzem, któremu z kolei taka droga właśnie a la Carvajal czy Mayoral na początku bardzo posłużyła, bo on w Eintrachcie Frankfurt super się sprawdził, ale wrócił, były kontuzje, były różne przeboje, no i nie miał prawa też przebić się do podstawowego składu Realu Madryt. Poza tym ma duże braki czysto piłkarskie, żeby być podstawowym środkowym obrońcą królewskich, natomiast super charakter i wydaje mi się, że to może być po prostu Nacho na kolejne lata, czyli zawodnik, który zadowoli się trybem awaryjnym, natomiast zawodnik, który na pewno nie spuści stonu, nie stanie się Luką Jowiczem czy Mariano Diazem, bo po prostu jest fantastycznym profesjonalistą i mówią o tym praktycznie wszyscy, bardzo często także Cezary Wilk w programie Ola La Liga w Canal Plus. Więc tego Jesusa Vallejo bym zostawił, skoro nie pali się do odejścia. Przecież jeszcze było po drodze Wolves na przykład, Granada, gdzie też mu tak naprawdę nie poszło, więc jest to mimo wszystko jakiś zawodnik zagadka, ale skoro chce być takim Nacho, no to niech będzie. Na koniec jeszcze kilku piłkarzy związanych z Barceloną. Tutaj ten ruch jest troszkę mniejszy, natomiast z Barsą pożegnał się m.in. Dani Alves, co Dla mnie mimo wszystko stanowiło pewne zaskoczenie, ponieważ ta informacja wypłynęła, jeśli mnie pamięć nie myli, jeszcze przed tymi wszystkimi dźwigniami finansowymi. I oczywiście Daniemu Alvesowi trzeba byłoby pewnie zapłacić więcej niż w ostatnim sezonie, kiedy grał za pensję minimalną. Natomiast ja dzisiaj patrząc na Barcelonę i praktycznie widząc te różne ruchy, ja cały czas odnoszę takie wrażenie, chyba że w momencie, kiedy ten odcinek będzie puszczony, Laporta zakomunikuje, że przychodzą Azpilicueta i Alonso, no to wtedy będzie to nieaktualne. Natomiast w moim odczuciu absolutnym priorytetem Barcelony powinno być wzmocnienie obu boków obrony, ponieważ Jordi Alba może zacząć nie domagać. Jeśli pojawi się kontuzja, no to pojawi się duży problem, bo Alejandro Balde nie pokazał na razie tyle, żeby móc na niego liczyć. Serginho Dest podobnie, znacie moje zdanie. I ten Dani Alves tak naprawdę w wielu meczach dawał radę. Oczywiście zdarzały się takie momenty bardziej groteskowe, jeśli chodzi o granie w obronie, ale było też naprawdę sporo świetnych momentów i wydaje mi się, że w przypadku tego piłkarza nie powinno się patrzeć na wiek. Jeśli on zgodziłby się grać za niewielkie pieniądze, a wszyscy twierdzą, że on ma super wpływ na młodych zawodników, to trochę się dziwię, że Barca tak łatwo go odpuściła. Teraz mówi się o tym, że może trafić do Seattle Sounders, że może trafić do piłki meksykańskiej, gdziekolwiek on by trafił, w moim odczuciu on spokojnie mógłby jeszcze grać na poziomie Primera División, właśnie w jakiejś takiej drużynie z dołu tabeli. Mówiło się o zainteresowaniu Realu Valladolid, który awansował. Wiadomo, właścicielem jest Ronaldo, mógłby chcieć ściągnąć Daniego Alvesa, mógłby chcieć ściągnąć Marcelo. No byłyby to bardzo wrażliwe boki obrony, jeśli chodzi o defensywę, to trzeba powiedzieć wprost. Natomiast Dani Alves w Barcelonie grał jako taki boczny obrońca schodzący właśnie często do centrum boiska, więc uważam, że gdyby tego piłkarza udało się dobrze wkomponować i dobrze obudować, na przykład jakimś sensownym środkowym obrońcą u jego boku, szybkim piłkarzem, który w razie czego załatałby to wszystko, ugasiłby pożar jak Ronald Araujo, czy albo jakimś jeszcze rozsądnym defensywnym pomocnikiem, to dla mnie Dani Alves spokojnie jest piłkarzem na granie w Primera Division i troszkę byłoby go szkoda mimo wszystko, gdyby zdecydował się no, na przykład na MLS czy piłkę meksykańską, bo cały czas spokojnie może grać w Europie, podobnie zresztą jak Marcelo. Jeśli chodzi o Clementa Lengleta, to jasna sprawa. Piłkarz, którego trzeba odbudować najpierw mentalnie, później piłkarsko. Jeśli nie zrobi tego Antonio Conte, czyli mistrz, jeśli chodzi o organizowanie w ogóle całego zespołu, to będzie po prostu zjazd. A dzisiaj może trudno w to uwierzyć, ale kilka lat temu Clement Lenglet naprawdę mógł uchodzić za jednego z najbardziej utalentowanych środkowych obrońców młodego pokolenia. Tylko przypomnę, że w momencie, kiedy on trafiał do Sewilli, Sevilla musiała stoczyć jakąś batalię z Juventusem, który od lat zabiegał o tego piłkarza, co też pokazuje, że dostrzegano w nim duży potencjał. On w tej Sewilli sobie poradził, on też przekonywał, przechodząc do Barcelony, że skoro grał u Jorge Sampaolego, no to przeszedł taką szkołę życia, która później pozwoli mu funkcjonować właśnie w Barcelonie, gdzie od obrońcy oczekuje się zdecydowanie więcej. Natomiast ostatnio, no to moim zdaniem przede wszystkim zapaść taka mentalna i czasami piłkarz zwyczajnie potrzebuje resetu i Clement Lenglet jest tego idealnym przykładem. Samuel Umtiti, Nie mam zielonego pojęcia. Tutaj chyba tylko lekarz byłby w stanie odpowiedzieć na pytanie, czy tego piłkarza jeszcze stać na duże granie. Nawet nie czuję, jak rymuje. Natomiast dzisiaj tak sobie myślę, to już jest prehistoria, ale jeśli ktoś zaczyna interesować się piłką teraz, to pewnie nie uwierzyłby, jak dobrym obrońcą był Samuel Umtiti jeszcze przed tą całą serią kontuzji. A ja naprawdę cały czas mam w głowie te jego świetne mecze także w reprezentacji i szkoda, że być może został niewłaściwie poprowadzony, jeśli chodzi o ten brak decyzji o operacjach, tę terapię zachowawczą, ten strach być może przed położeniem się na stole operacyjnym, ale naprawdę wydawało się, że to będzie gość, który po pierwsze będzie miał lewą nogę, wyprowadzenie, taką agresywność w grze, że będzie miał kilka takich cech właśnie Carlesa Puyola, ale także ta umiejętność wyprowadzenia piłki. No i gdzieś to wszystko zostało zaprzepaszczone. Szkoda tego gościa, no bo widać, że zdrowie absolutnie mu nie pozwoliło, natomiast być może jest to też pokłosie złych decyzji, jakichś złych doradców właśnie Samuela Umtitiego. Kogo tu jeszcze mamy? Oscar Mingueza. Też za chwilkę pożegna się z Barsą. Moim zdaniem piłkarz idealny dla zespołu, który będzie chciał grać trójką i będzie potrzebował półprawego stopera, takiego, który jeszcze będzie miał pewną swobodę właśnie w wyprowadzeniu piłki. Jeśli chodzi o takie typowe granie bocznego obrońcy, wiecie, jazda od jednego pola karnego do drugiego, nie do końca mam przekonanie, czy dałby radę, jeśli chodzi o granie na pozycji typowego środkowego obrońcy. Nie powiem, że wzrost go wyklucza, bo w lidze hiszpańskiej jest wielu niskich obrońców. Już nie chcę mówić o Dżene, który nie dobija do 1,80 m, natomiast jest wielu obrońców, którzy tam mają 1,81 m, 1,82 m. La Liga pod tym względem nie dyskwalifikuje. Natomiast dla mnie Mingueza nie ma ani takiej szybkości, ani agresywności. W zasadzie te wszystkie jego atuty są na takim poziomie 6 na 10, bez przesady. Zdarzały się dobre mecze, zdarzały się mecze bardzo słabe, natomiast to, co miał prawdopodobnie w piłce Oscar Mingueza osiągnąć, to już osiągnął i raczej nie spodziewałbym się tutaj jakiegoś nieprawdopodobnego skoku. Natomiast tak jak mówię, gdyby ktoś szukał stopera do gry w trójce, tego półprawego stopera, albo do takiego hybrydowego systemu, który będzie przechodził od czwórki obrońców do trójki, to jestem przekonany, że Oscar Mingueza w czymś takim by się sprawdził i co do tego nie mam żadnych wątpliwości. No i zostaje nam kilku ulubieńców, czyli Martin Braithwaite. Nie wiem, czy jest sens w ogóle to analizować. Też gość, który wyjdzie na boisko, da z siebie wszystko. Tak powiem wam jeszcze, że patrząc na Martina Braithwaite'a podczas ostatnich Mistrzostw Europy, ja szczerze mówiąc widziałem naprawdę innego piłkarza, dużo lepszego pod takim względem stricte piłkarskim nawet niż w Barcelonie. Natomiast jest to piłkarz na dolną połówkę tabeli Premier League, max i tyle. Uśmiechnął się do niego los, że trafił do Barcelony, podobnie jak do Trincão, który okazał się po prostu piłkarzem skrajnie jednowymiarowym. No i w tym momencie powrót do Ligi Portugalskiej wydaje się być czymś absolutnie naturalnym. Ewentualnie, wiecie, właśnie jakaś taka kariera w stylu Adnana Januzaja, czyli to przejście do tego Realu Sociedad, który swoją drogą ma taką umiejętność budowania piłkarzy lewonożnych, bo ich jest tam multum właśnie zawodników, którzy w taki sposób są kreowani. Był Sergio Canales, Mikel Merino, Adnan Januzaj, Mikel Oyarzabal, teraz przychodzi właśnie wspomniany Brais Mendes i myślę sobie, że właśnie gdyby taki Trincao trafił do tego typu klubu, to być może dałby radę i być może tam miałby sezon, wiecie, 5 goli, 7 asyst, coś takiego. I na koniec zostaje Riqui Puig, gdzie on powinien trafić? Na pewno trafi do domu Gerarda Piqué, na pewno trafi gdzieś na okładki tabloidów i tak dalej, i tak dalej. To jest absurdalna kariera, natomiast od kilku lat odnoszę takie wrażenie, że dobrym środowiskiem dla tego Riquiego Puiga byłaby Celta Vigo, czyli taka drużyna, w której nie ma jakiejś szczególnie wielkiej presji, drużyna, która potrafi zagrać taki futbol bardziej otwarty, bardziej wyrafinowany, gdzie być może ten Riqui Puig po prostu byłby w stanie pokazać swoje atuty, bo zastanawiam się, czy gdyby na przykład Riqui Puig trafił do takiego zespołu, w którym trener by mu powiedział: słuchaj Riqui, jesteś bardzo utalentowany. To nie jest najmłodszy piłkarz, 99 rocznik. Jesteś bardzo utalentowany, nie przejmuj się, graj swoje, nie podpalaj się, nie musisz w każdej akcji okazać się mistrzem świata, nie musisz pokazywać się po prostu dosłownie w każdym momencie do grania. Czasami lepiej się wstrzymać, mimo wszystko, żeby wykazywał się czasami taką trzeźwością, takim chłodem w grze Riqui Puig, to nie wiem, być może on okazałby się naprawdę bardzo dobrym piłkarzem, natomiast po nim widać było totalny brak chłodnej głowy. Z jednej strony chęć wykorzystania każdej akcji, a z drugiej no właśnie brak umiejętności przewidywania i no jeśli chodzi o takie czytanie gry, to nawet nie ma sensu porównywać go z piłkarzami z kolejnego pokolenia tak naprawdę, którzy wskoczyli już po Rikim, czyli Pedrim i Gavim. Piłkarz na razie stricte juniorski, kazus Alena Halidowicza, natomiast nie ukrywam, że bardzo chciałbym zobaczyć Riquiego Puiga w innym kontekście. Jakby to wyglądało, bo nie chcę go całkowicie skreślać. Jakby to wyglądało, gdyby się na przykład wrzuciło tego Riquiego Puiga do zespołu starającego się tak fajnie pograć, raz fajnie, raz nie fajnie, typu Real Sociedad. Jak on by wyglądał właśnie w takim otoczeniu? On nie może trafić do zespołu, wiecie, jak Valencia, gdzie trafił Ilaix Moriba, a tam piłka zazwyczaj lata nad głową właśnie środkowego pomocnika i liczy się bezpośredni futbol. Riqui Puig musi trafić do miejsca, gdzie gra się futbol. Otwarty, wyrafinowany, no i być może wtedy Riqui sprzeda swoje atuty, bo na razie wiemy tylko tyle, że ma sporo atutów pozaboiskowych, bo jest dla mnie mimo wszystko cały czas jakąś zagadką, jak to jest możliwe, że Gerard Piqué nagrywa sobie jakiegoś Twitcha w swoim domu i nagle za jego pleców wyskakuje Riqui Puig. No to jak oni się w ogóle umawiali? No ale dobra, mniejsza z tym. To by było tyle, jeśli chodzi o ten temacik, czyli czyszczenia Realu Madryt i Barcelony. Jeśli chodzi o takie pozostałe tematy, typu odejście Asensio, typu odejście Ousmana Dembele, być może to będzie ogłoszone w momencie, kiedy ten filmik jest puszczany, pojawią się z pewnością oddzielne odcinki. Natomiast na temat tej grupy, o której powiedziałem dzisiaj, większości tych piłkarzy nie byłoby sensu po prostu się jakoś rozwlekać i nagrywać 20-minutowych odcinków. Może gdzieś trafi Isco czy Ceballos czy Asensio, właśnie to tak postąpię. Natomiast jeden taki odcinek zbiorczy chciałem przygotować, bo widziałem, że te tematy Was ciekawią i że bardzo często pojawiają się takie pytania także w moich prywatnych wiadomościach. To by było tyle z góry. Bardzo dziękuję za subskrypcję, bo jak ostatnio mówiłem, często one niestety giną i ktoś mnie subskrybuje, a potem się okazuje, że nie subskrybuje. To raz, a dwa, jak zwykle zapraszam w środę na transferowy młyn do Canal Plus Sport od godziny 10 i oczywiście także na kanał YouTube'owy Canal Plus Sport. Możecie sobie ten program obejrzeć kiedy chcecie, tak jak możecie obejrzeć dwa ostatnie odcinki. Porozmawiamy sobie o transferach, czyli o tym, co lubicie najbardziej, a tymczasem bardzo dziękuję za uwagę i do następnego razu.